Ale skała! Tam jest rzeka Łomnica, nie wiem, czy ją widać. Wodospad! Jakie to jest strome! Łana ścieżka! O, jakie drzewo! W taką pogodę. To jest bardzo dobry, bo dodaje klimatu. Ale ślisko jest.
No.
<clears throat> Rzekę wyraźnie widać. Czy tutaj w kamerze nie. Efekt w realu jest niesamowity. O ludzie, gąsienica.
O matko, no gąsienicy nie widziałam.
dziesięć minut do widokowej Karpatki. <clears throat> No, taki vlog. Już nie leje, przynajmniej jak z cebra. Nie chcę się cięcie zrobić. To fajnie wygląda ten mech. Rzeka już popłynęła tam do miasta. My jedziemy szlakiem dalej. Ja z wami. Trzeba unikać drewnianych korzeni i tak dalej, bo są bardzo śliskie.
Grzyb.
Hmm, idziemy do wioski Smerfów. Już głośnego szumu wody nie słychać. Idziemy. Cały mokry, ale co zrobisz? Z tego co wiem, to w tej okolicy muflony śródziemnomorskie są. Także ciekawe. Ale zarośla! Coraz tajemnicza ta ścieżka się robi. Jak droga do Amazonki normalnie. Ja tu jeszcze nigdy nie byłem, więc no. Okej. Ślimok. <clears throat> No. Dolny Śląsk. Jeszcze w którymś tam filmie to idziemy do granicy z Czechami i przejdziemy sobie. Paszport jest, także... Czy dowód? <laughs> To ja powiedziałem. <clears throat> Ławeczka. Ale widoki, ludzie. Te chmury jeszcze tak są niżej niż ten, niż góry. Kirym. O, i tam mamy właśnie część miasta.
Na ścież Śnieżce to już w ogóle, bo to są podłoża śnieżki. Posłuchajcie tych dźwięków. Czy to nie jest takie fajne? Jest epickie. Wow. <clears throat> No znowu mi cięcie nie chce robić. No nie wiem. <clears throat> No i wracamy.